Cześć, dawno się nie widzieliśmy tutaj tak typowo na tej stronie. Nagrywam ten film, tak jak już pewnie albo część z Was się domyśla, albo po prostu dlatego, że taka informacja pojawiła się na mojej stronie na Facebooku. Ruszam z wyprawą także w tym roku. Będzie to ściana zachodnia oraz północna, ale i nie tylko. Mianowicie 22 lipca wyruszam na odcinek z Przemyśla do Wołosatego, czyli taki mały odcinek, którego jeszcze mi brakuje, aby dopiąć tą ścianę wschodnią i południową. Będzie to taki poniekąd może łącznik, no ale również też i element, fragment całej trasy wokół, także jak najbardziej pasuje on do wyprawy. I prosto z Wołosatego, kiedy tylko dotknę kropki, od której startowałem rok temu, wsiadam w auto i jadę do Świeradowa Zdroju, aby stamtąd już <laughs> skierować swoje kroki do Bartoszyc, czyli miejsca, gdzie z kolei w 2021 roku musiałem przerwać swoją wtedy wyprawę. Nie bez powodu <laughs> za mną znajduje się to auto, mianowicie kiedy planowałem logistykę całej wyprawy tegorocznej, zauważyłem, że ciężko będzie te noclegi zaplanować tak, aby te wszystkie odcinki mi pasowały oraz żeby ta trasa przebiegała w miarę blisko granicy, no bo to nie chcę iść po miastach, które są bardzo od tej granicy oddalone. Więc tak jak dużo rzeczy, które było na tą wyprawę planowane <laughs> z kilkutygodniowym wyprzedzeniem, a nie kilkumiesięcznym, tak jak to było w poprzednich latach, stwierdziłem, że przerobię to auto na auto wyprawowe. Czyli można powiedzieć takie auto coś a la camper, ale mi to słowo nie odpowiada, także będę używał opisu auto wyprawowe. I w sumie w kilka dni <laughs> roboczych na przestrzeni tamtego tygodnia razem z ojcem zbudowaliśmy to auto, a dokładnie jego wyposażenie. O tym wyposażeniu, o tym, co się w tym aucie będzie znajdować, jak to będzie działać, To pewnie więcej opowiem już po całej wyprawie albo w jej trakcie, kiedy to będę miał po prostu jakieś doświadczenie z tego, bo na razie to auto jest powiedzmy w 90% gotowe, ale jeszcze nie jest właśnie ukończone w 100%, także na razie środka nie będę mógł pokazać. A będzie on w miarę interesujący i może trochę nietypowy. No ale dobra, wspomniałem, że logistyka, że auto wyprawowe, no czyli to auto będzie odgrywać jakąś rolę. Będę w nim spał, czyli ojciec, który będzie w tym roku robił za wsparcie, będzie jako kierowca przemieszczał się z jednego punktu do drugiego i w miejscu, gdzie ja kończę dany odcinek, on tam jest z autem i wtedy mogę się ogarnąć, wyspać i zrobić wszystko to, czego będę potrzebował. Jest to pewne urozmaicenie w stosunku do poprzednich lat. Coś nowego, coś też myślę, co wymaga ode mnie trochę więcej wysiłku i pracy, bo tak jak w poprzednich latach logistyka skupiała się na tym, żeby znaleźć miejsce noclegowe i ewentualnie mieć pieniądze, żeby za ten nocleg zapłacić, kiedy była taka potrzeba. Tak, w tym roku musiałem właśnie <laughs> zbudować całe wyposażenie tego samochodu. Nie będę miał też dostępu do bieżącej wody. Trzeba tą wodę będzie jakoś tam właśnie pozyskiwać. Trzeba będzie już to jedzenie samemu przyrządzać. Trzeba będzie, no też auto wymaga pewnego, że tak powiem, <laughs> wkładu finansowego, więc to wszystko się dodaje do tego jakiegoś stopnia utrudnienia wyprawy. O te wszystkie rzeczy trzeba zadbać. Też od tego właśnie będzie ojciec, żeby mi z tym pomagać. I ciekaw jestem, jak to wyjdzie, bo jeżeli to auto faktycznie się sprawdzi, to będzie to solidna baza do i też przyszłorocznych wypraw. Nie wiadomo jeszcze, ale jak będzie takie auto, to można już wtedy robić dużo więcej ciekawych rzeczy. No ale ja się tak rozgadam o tym aucie, a chciałbym, żeby to był krótki film. Co jeszcze? Tak jak w poprzednich latach, tak i w tym roku będzie akcja charytatywna. Na pewno pamiętacie Antka, na którego operację zbieraliśmy fundusze. Także i w tym roku zdecydowałem się, że pomogę w pozyskiwaniu środków na kolejną operację, bo to, że poprzednia się udała, to nie znaczy, że już żadnej pomocy nie trzeba. Pomoc jest potrzebna cały czas, także Za niedługo pewnie udostępnię skarbonkę, tak jak to było w poprzednich latach i będę swoją wyprawą starał się jakoś tutaj Antka wspomóc. Że myślę, że wspólnie znowu damy radę. No cóż, no to by było chyba na tyle. Ja znajduję się teraz w malowniczym Magurskim Parku Narodowym. Kiedy to jeszcze właśnie do soboty mam czas na, powiedzmy, wypoczynek, na dopięcie jakichś tam aspektów logistycznych, jak coś tam jeszcze właśnie trzeba by było dokupić, czy jeszcze zbudować, to teraz jest czas, żeby o tym wszystkim myśleć. Co prawda zdalnie, bo nie mam mnie w domu, nie mam przy sobie warsztatu, ani tych wszystkich moich rzeczy, no ale od czego są rodzice, od czego jest właśnie to wsparcie od nich, więc tutaj to wszystko się uda. Jak tylko skończę tutaj wypoczywać, <laughs> to od razu wsiadam w auto i jadę do Przemyśla, żeby zacząć 22 i znowu będziemy na szlaku. Także wypatrujcie informacji, wypatrujcie linku do śledzenia, <laughs> bo 22 już się on pojawi. Cóż mogę powiedzieć, no trzymajcie kciuki, żeby to wszystko się udało. Mam nadzieję, że fajne rzeczy powstaną z tej wyprawy, że wy będziecie mogli przeżywać to razem ze mną. A ja mam nadzieję, że uda mi się i dostarczyć wam właśnie ciekawych treści, ciekawych przeżyć, jakichś moich spostrzeżeń, a potem, kto wie, może również i jakichś materiałów i relacji filmowych, jakichś obszerniejszych już potem, kiedy to wszystko się zakończy.